Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Oleś, Polish Fighters, Polish Fighters, a moim gościem jest Kacper Fornalski, zawodnik K S W. Cześć, siemano.
Cześć wszystkim.
Kacper, przede wszystkim no, gratuluję Ci no, zajebistej walki, no, tak naprawdę zmielenia przy-, przeciwnika. Powiedz mi, czy e, Aleksander Budziłek w ogóle czymkolwiek cię zaskoczył? No bo to trzeba powiedzieć sobie wprost, od początku do końca był twój pojedynek.
No ogólnie nie miał czym zaskoczyć w tej walce, to ja możliwe, że go zaskoczyłem. W sumie gameplan się udał w stu procentach, takie były też założenia, żeby właśnie bić dużo tych frontów, jakieś kopnięcia, trzymać go na dystans i no i co, no i wszedł w ten cio-, to kopnięcie i udało się wygrać.
A powiedz mi, co ty tak naprawdę określasz jako twoją najlepszą płaszczyznę? Bo ja na przykład generalnie widziałem, że był problem w różnych typowaniach tej waszej walki. Wiadomo, jak to jest, że często zawodników no, z mniejszymi rekordami, też z gal tych semi-pro to też mało, mało kto ogląda, ale też ciężko wydaje mi się, że niektórym było zdefiniować, jakie są twoje mocne strony. No ja gdzieś tam powiedziałem się, że no gdzieś zapasy to jest gdzieś taka rzecz, która u ciebie no, jest na razie najlepsza według, we, według mnie.
Też możliwe, że zapasy górują, czy ten grappling, ale też w dużo walkach nie pokazywałem tej stójki, nie miałem też takiej okazji, jeżeli była okazja jakoś sprowadzić to do parteru i skończyć, to czemu by nie, ale no, w tej walce chciałem też pokazać właśnie tą stójkę, że mogę walczyć w stójce, czy też w innych płaszczyznach.
Mhm. A powiedz mi, jak ty się w ogóle czułeś podczas tego debiutu, w ogóle całego Fight Weeku, Media Dayu, ważenia? No bo tak, to był taki twój pierwszy występ na, no, na tak dużym wydarzeniu, no, na, na jednej z największych gal w Europie i tak dalej. I, no, no, bo to na, na pewno się różni od twoich poprzednich występach na, na galach semi-pro, czy na przykład, czy na galach Fenu.
Mhm. No ogólnie to stres był, jakaś tam presja zawsze jest, no i ten stres ta, też, tym bardziej, że to było właśnie moja pierwsza zawodowa walka, ale podchodziłem do tego ze spokojem. Właśnie chciałem ponieść się emocjom i, i trzymałem się jednego. Ogólnie federacja też zadbała o mnie. Nie czułem się jakoś, nie wiem, zacofany czy, czy coś tym podobnego. Czułem się bardzo dobrze, właśnie zadbali o mnie, nic o, o niczym innym nie, nie musiałem myśleć, myśleć tylko o walce.
Mhm. W poprzednim wywiadzie zdradziłeś mi, że była umowa z K S W na jedną walkę. Czy już twój menadżer coś już rozmawia na temat podpisania kontraktu już na dłużej z K S W? I czy myślicie, że to będzie kontrakt z K S W tylko wyłącznościowy, czy też pozwalający wam na walki gdzieś indziej? Bo chyba Wojek chyba wczoraj albo przedwczoraj w którymś z tych wywiadów powiedział, że jest taka rozważana taka, taka opcja, żebyś mógł sobie po prostu też powalczyć poza K S W.
Mój menadżer będzie w przyszłym tygodniu rozmawiać o kontrakcie. Raczej, raczej to będzie jakiś elastyczny też właśnie kontrakt, ale, ale, ale właśnie możliwe, że będę mógł zawalczyć w innych federacjach, czy jak będą jacyś przeciwnicy też w tej, tak, K S W.
A powiedz mi, kiedy ty chciałbyś w ogóle wrócić do klatki i ile w ogóle chciałbyś tak toczyć walk, walk w roku?
No, na razie jestem młodym zawodnikiem, to tak naprawdę jak najwięcej, ale też ze spokojem podchodzi do tego, żeby to właśnie przemyśleć dobrze tą karierę, żeby nie zepsuć sobie i powoli po schodkach do góry. Z dwie, trzy walki w roku wydaje mi się, żeby było okej.
Powiedz mi, czy było dużo twoich kibiców na trybunach i jak czy generalnie czułeś ich doping?
Czułem właśnie, słyszałem ten doping, około tam powyżej dwustu było, dwustu z czymś kibiców i no, słyszałem doping, jak nawet wychodziłem do walki, czy w samym oktagonie już przed pierwszym gongiem.
Mhm. Już zmierzając do końca, no chcę teraz przejść do trochę mniej entuzjastycznego, entuzjastycznego nastrojów. No teraz gdzieś tam w te wasze rejony, generalnie Śląsk, no ma duże problemy z powodziami. Czy tam gdzieś w twoich rejonach wszystko jest w porządku? Przede, przede, przede wszystkim.
Nie, u mnie, u mnie tutaj w mieście nic się takiego nie dzieje, jedynie co słyszałem to tutaj koło Odry gdzieś, w te, tej wiosce gdzieś Ścinawa, ten to są problemy, tak to u mnie jest wszystko okej.
I oby tak było jak, jak najdłużej. Kacper, już cię dłużej, dłużej nie męczę. Z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment i twój czas.
Przede wszystkim chciałem pozdrowić i podziękować trenerom, całemu klubowi Strefa Walk Lubin, mojemu menedżerowi Piotrkowi Janickiemu, który pomógł mi się znaleźć w tym K S W, także moim sponsorom i rodzinie.